Witam wszystkich na kanale po już nie pierwszej dłuższej przerwie i pewnie nie ostatniej. Tym razem wracamy do kontentu technologicznego. A tak konkretniej to przenieśmy się w czasie na chwilę do najtragiczniejszych momentów na rynku smartfonów w ciągu ostatnich kilku lat. dwa tysiące szesnasty mógł być mega udanym rokiem dla Samsunga, jednak taki nie był. Dlaczego? Może niektórzy z Was słyszeli o wybuchającym telefonie, a dokładniej to Galaxy Note siedem, który do momentu problemów z bateriami zapowiadał się na naprawdę kapitalnego flagowca smartfon roku. Jego piękny design, świetny ekran Super AMOLED, czy w końcu potencjalny sukces sprzedażowy, wszystko to zostało przekreślone przez nagrzewające się akumulatory. W konsekwencji odnotowano kilkadziesiąt przypadków, gdzie telefony niemal dosłownie eksplodowały. Samsung próbował podjąć działania i wypuścić partię z nowymi, lepszymi bateriami, które również okazały się wadliwe. Później więc mógł próbować ocieplić swój wizerunek jedynie promocjami na starsze modele. Mimo tej feralnej wpadki w następnych latach linia Note była nadal kontynuowana przez producenta, aż po dziś dzień w ofercie Samsunga możemy spotkać smartfony z dedykowanym rysikiem S Pen. A teraz przesuniemy się na osi czasu o trzy lata do przodu, żeby przyjrzeć się amerykańskim sankcjom, jakimi została obciążona firma Huawei. W dwa tysiące dziewiętnastym roku jeden z najbardziej innowacyjnych gigantów technologicznych Huawei został posądzony przez amerykański rząd o szpiegostwo. Mimo że nie udało się firmie niczego oficjalnie udowodnić i domniemania o potencjalnym szpiegostwie pozostają tylko domniemaniami, Ameryka ma taką siłę przebicia i wpływy, że udało im się osiągnąć to, czego chcieli. I tak oto modele takie jak Huawei P trzydzieści, P trzydzieści Pro czy Nova pięć T stały się jednymi z ostatnich smartfonów chińskiego giganta z wbudowanymi usługami Google, czyli bezpośredniego dostępu z oficjalnych źródeł do aplikacji takich jak przeglądarka Google, jak mapy Google czy Google Pay. Oczywiście jest możliwość doinstalowania z nieoficjalnych źródeł tych aplikacji, ale nikt nie zagwarantuje, że będzie to działało poprawnie. No i po telefonie takim jak Huawei Mate pięćdziesiąt Pro, który kosztuje około pięć tysięcy złotych, ludzie oczekują, że kompletne oprogramowanie będzie już po wyjęciu z pudełka. Niestety, jak można się domyśleć, nie na tym skończyły się restrykcje od U S A, a poszły o wiele dalej. Bo obecnie w najnowszych smartfonach Huawei oprócz braku oficjalnego dostępu do usług Google, sprzęty te nie są też wyposażone w sieć pięć G, która u konkurencji jest już standardem, oraz telefony te nie są już wyposażone w autorskie procesory producenta Kirin, które spokojnie mogły konkurować mocą obliczeniową z układami apple'owskimi.
Oprócz masy innowacyjnej technologii i świetnych aparatów do smartfonów, które firma Huawei wprowadzała na przestrzeni lat, osobiście bardzo szanuję ją za to, że nie poddaje się mimo tych wszystkich zakazów, nakazów, dalej wypuszcza swoje modele, także te flagowe. Więc jeśli masz gorszy dzień, to bierz przykład z Huawei i nie poddawaj się. A tymczasem przechodzimy już do następnej tragedii na rynku smartfonów. A tą tragedią jest upadek kilku znanych marek, które niegdyś wyznaczały trendy. Zalicza się do nich między innymi H T C, które kiedyś miały tak wspaniałe modele jak U dwanaście plus, L G, które posiadało w swojej ofercie chociażby V trzydzieści i G sześć, BlackBerry, czyli kultowe telefony z klawiaturką oraz myślę, że takim żywym trupem, który teoretycznie jeszcze istnieje na rynku smartfonów, ale już kiepsko wszędzie, możemy nazwać Sony, które jeszcze kilka lat temu mogło pochwalić się modelami takimi jak Z pięć i ich wysoką sprzedażą, a aktualnie jest to powtarzalne, drogie i po prostu nieciekawe w stosunku do tego, co oferuje konkurencja. Sprzedaż smartfonów Sony nie liczymy już rocznie w milionach, a w tysiącach egzemplarzy, co jest naprawdę kiepskim wynikiem, bo już Huawei, mimo że nie ma tych usług Google'a, o których wcześniej wspomniałem, sprzedaje się znacznie lepiej. A więc marki, które upadły i wcześniej je wymieniłem, zostały zastąpione przez chińskie nowości, takie jak Vivo czy Oppo. I obecnie dość mocno skolonizowały europejski rynek. Jedno jest pewne, im większy wybór, im większa konkurencja, więcej firm produkujących smartfony, tym lepiej dla nas klientów. No to teraz czas przejść do ostatniego już problemu, czyli dziwnych trendach na rynku zapoczątkowanych przez firmę Apple. I nie, wcale nie mam na myśli wysokich cen, a na myśli mam tak zwane kastrowanie smartfonów. We wrześniu dwa tysiące szesnastego, o ile się nie mylę, zadebiutował iPhone siedem i jego większy brat iPhone siedem Plus. Na pierwszy rzut oka smartfony jak każdy inny, ale co było nietypowe jeszcze w tamtych latach, nie posiadały wejścia minijack trzy i pół milimetra na słuchawki. A jak jest teraz? Obecnie niemal każdy smartfon nie posiada tego złącza i nie mam tu na myśli tylko smartfonów firmy z Cupertino, bo dziwnym trafem niemal cała konkurencja, wyłączając chociażby Sony, podążyła za tym trendem. Ale to nie jedyna taka sytuacja, bo kilka lat później Apple przestało dodawać także ładowarki do podstawowego zestawu, do pudełka ze smartfonem. Producent argumentował ten ruch chociażby szeroko pojętym dbaniem o ekologię. Czy faktycznie o to chodzi? Niekoniecznie. Niemniej jednak producentowi zapewne się to opłaciło, bo akcesoria kupowane oddzielnie to kolejne miliony dolarów zysku każdego roku. Sprytne, no nie? A co na to konkurencja? Konkurencja znowu podążyła za tym trendem, I tak oto w niemal żadnym smartfonie obecnie dostępnym na rynku nie uświadczymy ładowarki w zestawie. Pomyślmy, do czego jeszcze może posunąć się firma Apple w przyszłości. Zupełne zastąpienie zwykłej karty SIM poprzez eSIM, a może brak możliwości dzwonienia w podstawowym pakiecie i możliwość dokupienia rozmów z innymi za dodatkową opłatą. Możecie napisać w komentarzach, jak widzicie przyszłość technologii i czy to na pewno idzie w dobrym kierunku i nie wymknie się spod kontroli. A teraz już się z Wami żegnam, wszystkich serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia za... do zobaczenia kiedyś.